Dziękuję Państwu. Szanowni Państwo, mija już wiele lat od chwili, kiedy w Małopolsce, w Proszowicach powiedziałem chyba po raz pierwszy, że Prawo Sprawiedliwość chce być i będzie reprezentantem polskiej wsi i że traktuje to nie tylko jako obowiązek, ale także jako zaszczyt, jako powód do dumy. I dzisiaj po latach chcę to powtórzyć. Jesteśmy reprezentantem polskiej wsi. Jesteśmy z tego dumni. Jesteśmy dumni z tego zaszczytu.